Siema, tutaj Nikus, a ze mną jest...
Saguaro.
O, no, o. Dobra, no to to jest serwer Warfield, tak? Poczekajcie. No, Warfield. No i tu są zasady.
Ja nie zgubiłem.
No, link będzie w opisie. Tutaj...
Czekaj chwilę.
Co?
Pierwsza sekunda filmiku, a ja miecz zgubiłam. <laughs> Będę bez miecza. Dobra, nieważne, może mówić dalej.
O Boże, ale laguje, laguje, laguje. Pierwsza sekunda. Dobra, te zasady przeczytam. Tu są te informacje item shopa. Dobra, to ja przeczytam może zasady, dobra. Admin ma zawsze rację. 2.
Nieprawda, nie zawsze racji.
Złe zachowanie na czacie.
No.
Co to było? Permban. Dobra, 3. Zakaz proszenia administracji o OPA, GMA itp. 4. Zakaz cheatowania. Chodź tu resztę przeczytasz.
Gdzie ty skończyłeś?
Na czwórce, teraz piątka.
Zakaz reklamowania innych serwerów, zakaz korzystania z bugów gry, zakaz spamowania na czacie. Widzisz hejtera nagle...
Hetera!
Co?
Hetera!
<laughs> Cheatera i zgłoś administracji. Dobra.
O Boże, lagi, lagi.
Na razie nie sprzedajemy coś tam. Dobra, nieważne. Dam VIPa, coś tam da się
Napisz warp up spawn. Napisz... O, to co ja, tylko że warp.
kupy. A, W, N. Nastąpi za 5 sekund. Czekaj chwilę.
<clears throat> Mam tylko 25, o 20 nawet FPS-ów.
Czemu tutaj nie wpłynęliśmy?
Bo za wysoko było.
Nie.
Poczekaj, co to jest? <gasps> Wilczki!
Popatrz, ja na luzie wejdę, popatrz. Czekaj, zejdę i patrz. Na luzie wbiję. Jesteś? Patrzysz? Patrz.
Poczekaj. Cicho. Nie znasz się.
Trala.
Poczekaj.
Fredek, pupilek z serwera. Pajdzio.
Biegniemy tam, poczekaj.
<laughs> Lol. Franek, pupilek serwera. Pajdzio, menda serwera. Tralalala.
<laughs> Dobra, idziemy tam.
Czekaj, jak on miał na imię? Czekaj. Biedny Pajdzioch.
Peździoch.
Mamy tak na imię.
Peździoch, ja powiedziałem.
Jest jak coś, to tutaj jest Stefani i w ogóle.
No, beznadziejnie.
Da się tepać, da się... Ej, uciekłeś mi, stój, opróżku.
O, kruszki.
Jest panie, jest inne takie dziwne rzeczy są, na których na normalnych serwerach nie znajdziecie.
Poczekaj. O.
To nie, to jest polski serwer, więc jest dobrze.
Ej, poczekaj. O. Pójdziemy tak, chodź.
Gdzie?
Tam. Ogar. <coughs>
Dodam tego od siebie. Kto gra w Lola jest fajny. Kto nie gra też jest fajny. Więc jesteście fajni.
A ty jesteś głupi.
Ja gram w Lola, więc jestem sweetaśny.
Sweet, ty jesteś jak... Nieważne.
Jestem zły et swet.
Swet. Patrz, od razu pierwsze minuty gry, a tu węgiel, ogarniasz?
Nie.
Ej, ogar! Jacho, idź.
A to jedę gdzie indziej. Ej, tutaj się osiedlmy.
Zaczekaj.
Mamy widok piękny na stąd. Ty mi się tu... Aha, czanka mi się nie załadowała. A tam jest napisane, że nie wolno korzystać z bugów serwera.
Czanka.
Czyli nie korzystaj, jak mi się czanki popsują. Bo dostaniesz ban, a ja ci nakameruję i cię zgłoszą.
<laughs>
Nie, naprawdę mów. Nie no, ja sobie robię. Crafting box znalazłem. Pierwsze minuty, a patrz, crafting box znalazłem.
O,
<laughs> Nie, poważnie crafting box.
przepraszam.
Mam tu crafting box. Jest tu te paniacy, czy tu mam...
Musiałem odpisać, pewnie widzieli.
Skrzynka! Ile item
Gdzie jesteś? Poczekaj, gdzie jesteś?
w skrzynce? Pierwsza minuta, a już okradłem osobę.
Gdzie? Ej, ale zaczekaj, chcę zobaczyć, co tam było.
Ale...
Gdzie jesteś?
Tepnij się. Gdzie ty jesteś? Już pierwsza minuta, już okradłem osobę. Czyli powinien... Gdzie ty jesteś?
Masz.
Dobra, już tam idę, tylko już wszystkie itemki wziąłem.
Przepraszam za te dźwięki.
<laughs> Czekaj chwilę, tylko już tam do miejsca, tylko nie wiem, gdzie ono było. Czekaj. T, P, A, C, C, R, P, C. Spoko, czekaj.
I pokaż to, weź tam coś, zobaczę, co tam jest.
No tam było dwa staki pieczonego mięsa, jedno dostaniesz.
O, to daj jednego. O, no właśnie.
Gdzie tutaj chodź, tutaj do mnie. Tutaj to było.
Mieczyk, no rzuć.
Trzymaj tak. To łuk też trzymaj, trzymaj tego stak, tu trochę trzymaj.
O.
Trzymaj trochę tego, trzymaj dwa kilofy, nie będę handlem ci też ten, trzymaj dźwignię. Ten, jak oglądasz to, a jesteś tym poszkodowanym, to bardzo cię przepraszamy, ale no niestety to jest survival i tu wszystkie chwyty dozwolone. Nie było w regulaminie, nie okradaj osób.
A wiesz, jak strollowaliśmy? Nie wiem, gdzie jestem i oni też nie wiedzą. Dobra, gdzie idziemy?
Ale jak poznajesz to miejsce, przepraszamy.
Dobra, już wiedzą. Gdzie idziemy?
Nie przepraszam, błahaha, no. Ty patrz tam na górę, owce.
Chodź, chodź, chodź za mną, chodź.
Owce! Tam na górę. Owce latają, mam schizę, tam. Patrz, tam, wysoko.
<laughs>
Owce tam latają, tam są bebe.
Beby. Jednak to drugie, a tam jest budynek. Nie, tam jest okradziony. Dobra, poczekaj, tam jest coś.
<gasps> Tam jest jakaś gildia. <gasps>
Idziemy... W którą stronę ty szedłeś?
Bo ja pojęcia nie mam.
A tam, dobra, to idziemy, dobra.
Fajnie, obrabowaliśmy osoby, cieszę się. Jestem z tego dumny.
A ja mam lagi.
Widzę, stoisz w miejscu.
TPA do mnie.
Jestem nad tobą. Ojo, ja.
Poczekaj! Mam taki pomysł.
Ty nie włączaj Jerzy X-raya.
No ej!
<laughs> Nie wiedziałem, że to jest PvP, sorry, nie wiedziałem, że to jest PvP. Nie wiedziałem, że to jest PvP, no. Mi napisali.
Proszę, dodałem cię do gildii. Napisz F, nie, ukośnik F spacja join.
Ukośnik F, spacja I, O, N, T, piąt.
Ale zajebiście.
Dziwny argument piąt. Spróbuj jakoś F. Co?
Napisz to, co nie napiszę.
Na MS, albo na MSG mi napisz, bo napiszę, bo
Masz.
F, I, O, N. Aha, I, O, N. Fox. A skąd masz gildię?
O Boże, o. What the...
Skąd to masz gildię? Czekaj, czy są jakieś te rzeczy? Nie, bo tu myślałem, że będzie jaskinia, jakaś druga skrzyneczka ładna.
Idziemy, poczekaj.
Jak jesteśmy na tym serwerze, to skrzynki daleko chowajcie, bo my znajdziemy i obrabujemy wszystkie, co do jednej sztuki. Co do jednego itemka. Co do drewnianego miecza. Wszystko zrobimy. Bo jesteśmy niegrzeczni.
Ale ja mam lagi, nie wierzę. Dobra, chodź, idziemy dalej. No.
Gdy w domu nie ma dzieci, to jesteśmy niegrzeczni. Gdzie ty jesteś?
Tam, o tu.
Aha, już widzę. A ja mam płynny serwerek. O, popatrz, tam jest zamek. Chodź, chodź do zamku. Może będzie księżniczka. Będzie Fiona. O, chodź, uratujemy Fionę. Ty będziesz osłem, ja będę Shrekiem.
<laughs> Patrz, patrz, jaka bitwa zamków tu była.
Piękna, ale widać, że opuścili zamki, więc... Może będą jakieś skrzynki. Chodź zobacz, może jakieś skrzynki będą.
Wiesz, jak ty będziesz każdy zamek tu odwiedzał, to wiesz. To trochę posiedzimy.
No, do zamku widziałem.
Ty, patrz, można kopać, kopiemy.
Dobra. A po co ci bryłki? Ty chodź zamieszkałem w zamku, jeszcze nigdy w życiu w zamku nie mieszkałem, a mam obok siebie. Miałem, bo się wyprowadziłem.
<laughs>
O, popatrz, jaki ze mnie hardcore, jestem parkurowcem.
Aha, okej.
Chodź zobacz, na kamerę to ja będę skakał. Patrz. Haja! Ej, <laughs> no.
Doszedłeś do naszej gildii?
Co?
Doszedłeś do gildii?
No tak.
Dobra.
Jak ktoś... Ile ty masz kasy?
Chodź, kopiemy to!
Co, kupujemy to?
Oto.
Aha, i myślę, że kupujemy.
Kupujemy.
Po co ci to do szczęścia?
No bo zbudujemy z tego zamek. <laughs>
Tak, nie no.
Kopiesz.
A jak ktoś będzie chciał dołączyć.
Dobra. No i już jesteśmy.
No bo on jakiegoś tam... Ej, tu jest jakiś... Lol, nie możesz niszczyć klocka.
Chodź, kopiemy.
Miał jakiegoś tam buga, laga.
Kopiemy, a ja przyspieszę. No dawaj. A tu już nie wolno.
No nie wolno.
<laughs> Weź ty popatrz na siebie.
Na mnie?
F5.
<laughs> Mam strzały w sercu i w nodze. Ej, lol. Miałem strzałę w głowie przed chwilą. Nie no. Ej, lol, tu są zablokowane niektóre klocki.
No, tam tak.
Całą noc zajmie nam to kopanie.
Tylko
Patrzymy i nagrywamy, mamy 9:05, mamy 9:05, 9:06, 9:05, będziesz pamiętał? O 9:00 zaczęliśmy, dodamy 5 minut. Co dodasz, bo ja nie umiem mapy. To da się? Da się. Ile kaktusów, popatrz, ile kolej z kaktusów zostawił, to nie? Czym ty to niszczysz?
daj mi kaktusy i tego włożę.
Czekaj chwilę, tylko ja tutaj...
Stone bricka.
Ej, lol, kto tak zostawił bezlitośnie skrzynkę? O, popatrz, ile tam jest kaktusów, chodź tutaj zobacz. A zaś ten tutaj jestem.
A, nie wolno.
Czemu? No nie wolno. Ej, kto zakładał kuboidy na kaktusy? Powiedz mi, ktoś normalny zakładał kuboidy na kaktusy.
Ale to zakładałem na zamek i na kaktusy też. Dobra, gdzie jesteś? Daj mi te itemki, co masz i idziemy.
Ja dam ci kaktusy, chodź.
No.
Czekaj, tylko do końca drapę to. Czekaj, łap, hop. Łap, co tu chciałeś zrobić?
A nieważne.
<laughs> Cierp. Aha, będziesz cierpiał. <laughs> Dobra, chodź.
Idziemy tam.
Gdzie tam? No to włączysz normalne nagrywanie. Aha, dobra, już, no.
Ale nie przyspieszyłem. No. <gasps> Chodź tu. Skacz.
No już jesteśmy. Jak coś, już jesteśmy.
Ale dzisiaj nie przyspieszę tego. No co to, co za krótkie było.
No racja. No to nie jesteśmy. Już byliśmy i będziemy.
Idziemy dalej.
No chodź tu.
No. Co?
Chodź tu.
Kto normalnie zakładał kuboidę na kaktusy? Powiedz mi tak szczerze.
Nie wiem, dobra. <gasps> Musisz do mnie TP.
A gdzie ty jesteś? PPA. Jak ty masz jaki ty masz nick? Aha, dobra, znam Rafala. No dobra, zapominam twojego niku. Zombie. Wystawię głowę. Nie możesz niszczyć terrarium pokojowi. Ej lol, czemu się nie tepłeś? Czemu się do ciebie nie tepłem? Ej, zaakceptuj. No, co tam? Co robisz? Co to było? Bunkier. O, bunkier, jak switakiem bunkier. A po co ci bunkier do szczęścia?
Nic, no to nie wiem, zastopuję i poczekamy na dzień, a jak będzie dzień, to przyjdziemy. Już jesteśmy. A ten piękny zachód słońca i ten brzydki saguaro. Dobra.
Daj jakiś kilo, łopatę, sikierkę, bo ja wszystko ci oddałem w tej nocy. O!
A siekierki nie mam. A mam.
Dobra, sikierka, mieczki, tylko tyle. I dwie sikierki mi niepotrzebne, jedna. Dobra, dobra, już to nie. Jedna pochodnia. I ziarno. Okej, możemy iść. Dobra, chodź już. No, co dzisiaj mamy zamiar zrobić? Może w ten sposób.
Dzisiaj!
Dzisiaj Betlejem. Mamy taki zamiar osiedlić się gdzieś, ja przynajmniej mam taki zamiar, nie wiem jak on, osiedlić się gdzieś daleko i wybudować Timo z wełny.
Co?
Chcę wybudować Timo.
Team... Jaki idiot.
Chcę wybudować Timo. Albo Fiza.
Kurde, trolle.
Jaki piękny... Ale to są bogi mapy. A ja nie mogę z nich korzystać niestety.
Patrz jakie trolle.
Ty lol, L O L. Ej, a to jest na kuboid? Jak mi żal. Nie żal.
Dobra, chodź, idziemy.
Nie też bym założył kuboid. Ty, ale patrz jaki śmieszny, patrz, ja mogę sobie tak zrobić. A, nie mogę. <laughs> Dobra, nieważne.
Wow, mamy 4 powera. Jeszcze 10 to założymy sobie na zamek cały.
Spoko.
A mój plan to jest taki. Ściąć dużo drzewa. Nie, jedna osoba musi kopać, a druga ścinać drzewo.
Ja kopę.
Ja kopię.
Nie, ja byłem pierwszy, ha, ha, ha.
Dobra, to ja będę ścinać.
Dobra. Jesteśmy teraz na biomie wiosenno-zimowym.
No to kopiemy czarne, tylko...
Ale nie teraz, to ty za mało od spawnu. Czekaj.
No ale kopać, geniuszu.
No to mamy za mało od spawnu na razie.
Ale zobacz ile osób gra. Chodź. To ty kop tutaj, gdzieś tutaj, o tu wokół tego.
Nie, chodź daleko, tam chodź za pustynię. No chodź.
Nie.
Ja nie jestem na biomie zimowym. Chodź tam daleko. Chodź tam za pustynię. Chodź tam.
Ale gdzie na pustyni będzie są drzewa?
No, za pustynię mówię.
Idzie czy everywhere.
Co?
Nie, nic jest. Domek!
Jaki domek?
Normalny.
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Ty masz jakiś playhacka, gdzie ty jesteś?
Dobra, nie wiem. Ty, dobra, to ja tu pościnam drzewo, ty idź, a ja się tepnę.
Tyle. Dobra, to ja poszukam jakiegoś fajnego miejsca. Ty szukaj, a ja poszukam jakiegoś fajnego miejsca.
Nie, to ja mam pomysł, popłyniemy łódkami, chodź.
Spoko. O, ocean.
Chodź przy tym...
To za oceanem będziemy.
No to chodź, idę koło ciebie.
Gdzie?
Tam. Obróć się. O, no.
Wilk! Wilk jest dziki, wilk jest zły, kto zobaczy wilka, ten ma serce. Dobra, widzicie, wilczek.
Nie zabijaj!
Ja że go zabijemy, co ty, przemoc. Dam mu amciu, amciu. Uuu, popatrz, kocha mnie. Ej, no lol!
Nerkę.
On mnie miał kochać, a nie ty. On mnie miał kochać. Nie ma...
O, krowę. Atakuj krowę.
Nie, nie. Kto go oswoił, ja czy ty? Ty.
Co?
Kto go oswoił, ja czy ty?
Ja.
<gasps> Nie, twojego psa uderzyłem niechcący chyba. Nie, to on, ja uderzyłem psa, dobra. Piesku zabij proszę. Dziękuję, dzięki. Dobra. Ja nie mam drewna, nie mam tylko skórę. Mam mięso, dam twojemu psu mięso. Dobra, nie za dużo. Ej, wiesz, jak on ma prosty ogon, to znaczy, że ma dużo zdrowia, jak ma opadnięte, to ma mało. Daj mi łódkę, please.
Z czarnego drzewa.
Ty.
Dobrego.
Łódki nie mają kolorów swoich, to nie czekaj, zaczekaj na mnie.
Chciałaby...
Chciałbym, gdybym dał ci diament. Ej, no lol mi cię, no ty głupi głupku.
<laughs> Troll.
Ja ci dałem łuk, więc się dobrze z nim obchodź.
Gdzie ty jesteś?
<gasps> Ja ci zapomniałem, że ja nie mam game moda.
<laughs>
<laughs> Już chciałem brać. Ale nie, wejdź na mnie, zaczekaj, nie strzelaj mnie z łuku, bo na środku oceanu przecież nie...
Dobra, <laughs> ostatni raz.
<clears throat> Ej! Ej, no bo...
Nie!
Ej, no! <laughs> Co ja ci zrobiłem?
<laughs>
Ej, no ja ci nie zrobiłem. Ej, no dobra, ja na ciebie czekam, gdzie ty jesteś? <clears throat> Dobra, się nie zabijają, bo głupio wyglądamy. Ty przynajmniej. <laughs> Dobra, chodź. Ej, no.
To za moje. Dobra, no chodź.
Ja nawet łódki nie mam teraz.
Dobra, chodź.
Dobra, już się nie zabijamy teraz, spoko.
No wiem, no dobrze.
<laughs>
<laughs> Wilk za mną płynie. Ej, no ogar, ogar, ogar.
No. A przecież ci nic nie zrobiłem.
A mnie tak telepa. No ej.
Ej, no nie. Ej, no, ej, bo naprawdę kiedyś wezmę i...
Ale strzały mi się skończyły. Musiały mi się skończyć, bo mnie kusiły.
Ej, piesek, popatrz, piesek to tam płynie.
Wiem, pajek zapyla.
Dobra, no to płyń szybko.
Ej no!
<laughs> Jaki lol. Lol mi go. Ej, no lol. Ej, łódki nie mam.
<laughs> What the fuck?
<laughs> Jak się odkładała, no łódka mi nie popsuła.
Na dole.
Co?
Na dole.
Czekaj, idę. Czekaj, pójdę do twojej łódki. <laughs> Czekaj, weź stój.
Bale to.
Weź stój. Czekaj, no weź.
Ej, no 5 FPS-ów, no. To przez ciebie. <laughs> No, tam miałaś łódkę.
Ej, na środku oceanu mi zabrakło łódki.
Na środku, chłopie. To jest ocean, a nie jezioro.
<laughs> No dobra, ale proszę cię, weź. Weź zaczekaj.
A może tu zbudujemy zamek?
No nie. Czekaj, weź zaczekaj, zrób mi chociaż łódkę. Ja cię pozwę do sądu.
Aha, ale ja mam bugi tekstur.
Żebyś... Co?
Mam bugi tekstur.
Na środku oceanu ukraść komuś łódkę.
Ale cham.
<laughs> Już ci chciałem niszczyć łódkę. Chodź tutaj, bo ja drewna nie mam.
Ej, to chodź tutaj, będziemy kopać na razie.
<laughs> Dobra, ale daj mi łódkę. Tam jest jeden kobel. A łódka jak się teraz szybko rozbije, to ona wypada, czy nie wypada?
Wypada, jak się mieczem rozbije. Chodź, tutaj wykopiemy, patrz.
Dobra. A nie, dobra.
Geniusz.
A nie tutaj. <laughs>
No tu, chodź, tak w dół na razie, chodź.
Oj, co ja zrobiłem?
No dobrze. O, i teraz tak w dół. O.
Dobra. To
Nie tak, ale okej.
usiadłeś sobie psa?
Gdzie on jest?
Ja myślę, że to wiem.
Poczekaj. Dodaj mi wyjść.
Ej no, nie, tutaj się nie osiedlamy, tutaj mamy za mało miejsca.
Ale nie, nie osiedlamy się.
O, tak. Ej no, ty lol mi ci. Ty potworze, ty.
Masz tu kopać.
Potworem. Ej no, umarłem prawie. Nie umarłem. Ty potworze, jesteś potworem. Mama ci już mówiła, że jesteś potworem. Dobra. Trzeba to jakieś drzewko urosnąć. Ej, no proszę cię, daj mi parę drewna.
Masz. <laughs> Poczekaj, masz.
Troll.
<laughs>
Widzę. No.
Tam masz jeszcze jak w stronę no, <laughs> na dół, na dół.
Ej, no lol mi cię, no daj mi łódkę.
No tam masz na dole jeszcze drewno. Bo tam.
Daj mi jeszcze jedno.
Tam gdzie patrzę. I za to.
I jeszcze crafting, bo mi jest potrzebny.
<laughs> No ty. Tam na dole masz te wszystkie. Dobra, tepniesz się najwyżej.
No.
Nie będę na trzecią. Nie będę czekał na jakiegoś śmiertelnika.
Ty jesteś śmiertelnikiem.
Nie, jestem Bogiem Steve'em.
No i jednego drewna mi zabrakło.
Nie jestem Steve'em, jestem ciasteczkowym potworem. <laughs> Jednego? To tam na dole masz. Eryk, idziemy kopać.
Jest, ostatnie drewno. Żyję, mogę się wydostać z wyspy. Już nie jestem odludziem.
<laughs> Od ludziem. Au! Ej, pies mnie ugryzł. Ej, pożyczysz mi drewno, bo ci całe...
Boże, ci tak to bardzo dobrze. Ja mi się już dawno powiedzieć.
Pożyczysz drewno?
Ja drewna nie mam. I crafting book zostawiłem tam na wyspie.
To się tepnij do mnie i coś ci pokażę.
Czekaj, jeszcze do ciebie płynę.
Ale masz tam?
Ej, to jest jakiś kanion.
Masz drewno? No bo ja mam tylko 3, bo się rozbiłem.
Aha, i bardzo ci dobrze.
Dobra, to chodź TPA do mnie i tu się na razie osiedlimy.
Na takiej wyspie jesteś, ja już cię widzę.
Kurde. Chodź, chodź piesku, chodź, zagrodę ci zrobimy.
Jestem pieskiem.
Tak?
Aha, do swojego mnie.
<laughs> O, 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 o. Chodź, chodź. O, o. O, o, o.
Co robisz z tym psem?
O.
To takie dźwięki dziwne wychodzą.
Wychodzę. O.
Biedny piesek, jesteś biedny piesku? Współczuję ci.
Poczekaj.
Tak sobie. Czekaj, ja mam półpłytkę. Patrz, ja mam półpłytkę. Popatrz, piesku, jesteś królową.
No. Dobra, chodź.
Popatrz, to są tropy śniegu, to był pan Mróz. Dziadek Mróz to był.
O tak. Chodź.
Gdzie?
Kopiemy tak, poczekaj, daj mi iść wykopać, a ja ci pokażę jak.
Dobrze. Oj, czekaj, ja szybko.
I tak kopiemy, tylko że ja to, a ty to.
Dobra, tylko coś luknę. Tam jest drzewo! Patrz, tam jest drzewo.
Gdzie?
Tam jest drzewo. Idę ci je wykopać. Ej, no idę ci je wykopać przecież.
Okej. Jestem w siódmym...
Ty, coś tam było, tam jest sadzonka.
Jestem w siódmym niebie. Uratowani.
Przeze mnie uratowany jesteś. Ej, ja chciałem...
To jest.
Ej, tu był jakiś koleś i to nie dosyć dawno.
Czemu?
No bo widzę, że sadzonka i jeszcze itemki leżą.
Jakie?
Sadzonka. No to widać, że on tu albo jeszcze jest, albo... Wiesz.
Dobra, chodź, a nie ma marudzisz.
Czekaj chwilę, bo może jakaś skrzynka będzie. Ile już kręcimy w ogóle? Czekaj, zaczęli mi 20 parę minut.
25.
No, 25, nie. 20, 30 minut równe kręcimy. 30, 30 parę.
Nie, 25, bo 5 to zrobiłem to ciecie.
Aha.
No to może co, zakończymy.
No to czekaj, tam do ciebie idę już.
To ja też idę.
Żeby potem się nie wrzucał 5 godzin filmik. To jak to nasz poprzedni.
Poczekaj, poczekaj.
To chodź do pieska.
Wiem, tylko ja to ładniej zrobię. Odejdź.
Czekaj, mam pomysł, co zrobimy. Tak, o, lawa tam jest. Nie, tam jest pochodnia. Czekaj, a ja zrobię, mamy drewno.
Nie, nie rób żadnego takiego gówna jak wtedy. Chodź, tu, chodź, chodź. O, o, chodź. No to co? Lajkujcie, komentujcie i komentujcie.
Subskrybujcie, jak wam się podobało. Ty psa uderzyłem!
Ty
Ej, no lol, to było.
<laughs>
Ej, no pomóż mi to, bo nie to.
Zostaw!
No jak?
Zostaw.
<laughs> Lol.
Cicho.
<laughs> No dobra. Dobra, chodź. Chodź tam, zakończymy jeszcze raz ponownie.
Poczekaj. O. Już jesteś grzeczny? To dobrze. A.
Tam też jedzenie, że mi nie zostało.
Odejdź, odejdź. O. Ale i tak ma karę.
No kary jest zły.
No to... O Boże. Akurat. No to... Cześć.